Siemanko widzowie, witajcie w nowym odcinku ym, z Brookhaven. Byłoby mi bardzo miło, jeżeli byście zostawili subskrypcję oraz dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też. Jeżeli byś, byście udostępnili ten film dalej, to też by było bailando. Z góry każdemu dziękuję, y, a tak, ja wezmę sobie kokardzika. Mm, I, I otóż tak, widzowie, dzisiaj mamy naszą ukochaną serię. Ym, Wiem, że bardzo wam się podoba ta seria, y, więc y, tak, ym, no... Y, oczywiście dzisiaj y, będziemy ym, mieli sekrety z Brookhaven, ym, ale y, najpierw zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jeżeli udostępnicie ten film dalej, to też by było bailando. Z góry każdemu dziękuję. Ja tak, a my przycho- przechodzimy do y, pierwszego sekreciku. Myślę, że każdy z was powinien to znać, bo ten sekret, y, no, ja już to pokazywałam, ale jeszcze pokażę jeszcze raz. Ym, Dobra, ym, ten sekret jest tutaj taki, że jak wejdziecie do banku, ym, no w sumie w poprzednim odcinku y, zdobywałem, ym, zdobywałem te diamenciki. No i tutaj wchodzicie, no, dajecie kartę i po prostu y, jedziecie i... A, nie tutaj. Poczekajcie. O. I teraz tutaj macie te, di- tutaj teraz możecie sobie otworzyć, no i tutaj y, tam jest takie coś, no i tutaj y, bardzo dużo rzeczy jest. Y, I tak, ale to wpadajcie na y, odcineczki poprzednie z tego. Ym, I tak, ym, my jedziemy do góry tymczasem sobie. Ym, I tak, ym, teraz kolejny y, sekret y, będzie mm, związany ze y, sz- szpitalem. Y, no tak, ym, y, kolejny sekret będzie związany ze szpitalem. Ym, I tak, ym, y, no tak, jedziemy do szpitala teraz, musimy sobie pojechać. Y, to y, zaraz tutaj, już do szpitala. I tak, widzowie, mm, ogólnie w poprzednim odcinku y, byliśmy ym, tam, y, tam, no, y, w takim miejscu, więc sobie zobaczcie koniecznie poprzedni ym, odcineczek. Y, no, w takim dziwnym miejscu. Gdzie jest drabina w ogóle? Y, tutaj jest drabina. O, dobra. Zawsze wszystko mi się udaje znajdywać na tym Brookhaven. Dobra, mm, stawiamy drabinkę, bo musimy wejść i, i tak, albo i nie. Albo tak, albo nie możemy tu wejść. No to dobra, stawiamy y, normalnie.
Nie chcę, stawiamy normalnie drabinę. I tak, można tutaj, można tutaj wejść. I tutaj naprawdę y, są y, dziwne rzeczy, no bo patrzcie. Y, sala ym, obserwacyjna. Y, no i tutaj naprawdę jakiś człowiek jest. To jest dziwne, jakieś łóżko rozwalone. I tutaj y, możemy, y, to, to będzie się palić. Mamy pistolet nawet. Ym, tutaj, nie wiem po co, co to jakieś bandyci byli czy co. No i to się może palić i tutaj, no wiele tutaj tych rzeczy. Jest tutaj jakaś sala operacyjna, jakieś inne rzeczy. Ym, no i tak ogólnie, więc y, tu no są dziwne rzeczy, więc y, naprawdę. Ym, dobra, ale tak, no naprawdę, to są jakieś kapsuły, czy co to jest w ogóle? Nie wiem, kapsuła jakaś, tutaj, nie wiem, jakieś krzesło rozwalone. Lepiej już stąd uciekajmy. Ym, a tak, y, ja będę przechodzić do... Ym, s- to był sekret drugi jak coś. Ym, ja będę przechodzić do następnego sekretu. Ym, do sekretu, już wam mówię. Y, To był y, drugi sekret, no to teraz będzie sekret trzeci. Ym, proszę bardzo. Y, I tak, y, najlepszy zos- zawsze zostawiam na koniec, bo to jest chyba tradycja taka. Ym, I patrzcie, y, tutaj w sumie mogłem to pokazać, jak już byłem tutaj. Ym, ale tak, y, parkujemy sobie, znaczy no zostawiamy na włączonym silniku tutaj. I tutaj, y, no tutaj można wpłynąć. Jak widzicie, sobie możemy pójść. I tak, y, ten sekret naprawdę jest fajny, y, ale nie taki fajny jak y, to wszystko. I tutaj możemy kliknąć tą lampę. I uwaga, otwiera nam się tajne przejście, a w tym tajnym przejściu mamy monitoring na całe, calutkie Brookhaven. Tutaj, nie wiem, jakiś kabel wysadzony, podłączony od kamer tutaj. Y, Wybuchowe, bomba jest. O, nawet możemy wziąć bombę i możemy sobie zaktywować bombę. Y, Naprawdę, ym, tutaj są bronie jakieś. Tutaj, mm, ale y, tak, y, na razie mi to nie jest potrzebne. Mam jakieś papiery jeszcze. I tutaj, no, mamy jeszcze jakieś, no, serwery to są po prostu. Dobra, ale ym, my przechodzimy do tego i kamery policyjne to są. Uwaga, mamy tutaj wgląd na całe Brookhaven. Przejdziemy sobie tutaj, m- możemy zobaczyć, kto okradł bank czy coś. Kamery policyjne to są. Ym, tam widać komin od elektrowni atomowej. Tutaj widać sklepy normalnie. Ym, normalnie wszystko widać. Ja w ogóle nie widziałam nigdy tych kamer. Sklep mamy. Y, mamy ulicę z tego, y, co. Y, w, no, mamy ulice wszystkie. Szpital. Tutaj ulica, ulica przy policji. Ym, tutaj lodziarnia, policja. Ym, Tutaj też policja w środku. Y, tutaj skrzyżowanie, tutaj mm, cela. Y, tutaj mamy drugą celę. Tutaj spawn, fontanna. Mm. I tutaj... Gdzie to jest? Jakieś stoliczki? Nie wiem, gdzie to. Y, tutaj też mamy to. Y, no i dobra, y, czyli to, to, y, czyli to... Jak z tego wyjść teraz? Ej. Chyba nie przemyślałem, jak z tego wyjść. No ale dobra. Mm. Zresetujmy się. No to jest taki sekret, y, który już powinniście znać. Znaczy, no nie wiem, może nie znacie jeszcze. Ale no... Ym, ten sekret, no przyznajcie, był fajny. O nie, mojego kokardzika zostawiłem. Kokardziku, chodź do mnie. O, dobra. Ym, to powinien y, być sekrecik, który y, znacie. Ym, no bo tak. Ym, dobra, zobaczymy, ile wyciągnie kokardzik. Okej, dobra, ale nie o, nie o kokardziku dzisiaj. Yy, yy, nie teraz o kokardziku, tylko teraz coś o spawnie. Ym, większość z was może to znać, a większość nie może. Yy, podjeżdżamy na spawna, yy, robimy tak, żeby nikt nam auto nie ukradł. Znaczy, no to nie jest sekret, ale dobra. Ym, tutaj można kliknąć tą lampkę. Właśnie ona tak śmierdzi podejrzanie mi czasami. I tak, tutaj schodzimy do metra i klikacie to, stacja centrum. I tutaj, jak widzicie, się otworzyło i możecie normalnie wejść po ludzku. I teraz tutaj jest otwarte, możecie to także zamknąć. A nie, bo to powoduje, że tutaj możecie wyjść i jesteście pod fontanną, widzowie. Jesteście normalnie pod fontanną. Możecie tutaj nawet wejść, gdzie jest ta woda, jak widzicie, gdzie pryska fontanna. Mm. I tak, naprawdę, ten sekret moim zdaniem jest najmocniejszy ze wszystkich. Znaczy nie ze wszystkich Brookhaven, bo y, no w porównaniu do innych sekretów to naprawdę tu jest, y, tu są y, bardzo sekrety, naprawdę takie y, no mocne sekrety. Mm. Możemy sobie propsy wziąć, nie wiem, postawić jakieś lampki, imprezę zrobić. Yy, proszę bardzo, zieloną lampkę możemy postawić. Yy, no i tak, yy, nie wiem, lampki tu możemy postawić pod spawnem, inni nie będą, inni nie będą wiedzieć, jak tu wejść sobie. No i po prostu możemy sobie tu imprezować, nie? No po prostu. Proszę bardzo, elegancko. Yy, ej, poczekajcie. Aha, normalnie. Jeszcze zielone postawimy, lampkę zieloną. Proszę bardzo, elegancko, żeby świeciła. No i tak, możecie tutaj sobie poimprezować. E, nie wiem, stanowisko jakieś. E, What? To są takie bomby na Brookhaven? Aha. X D. Dobra. E, ale bądź w przeciwnym razie, jest coś takiego.
O. Chyba lepiej uciekać stąd. Chy- A, otwieraj mi to. No dwadzieścia sekund mam. Uciekać stąd. Ja nie wiedziałam nawet, że to działa. To jest, to jest props. O! Szybko. Ja chcę zdążyć na wybuch. Uwaga. Ile tam jest na zegarze? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem. Dobra, więc zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też. Jak udostępnicie ten film dalej, to już będzie bailando z góry. Każdemu dziękuję. Bomba wybucha? Yy, wybuchnie? Nie wiem. Ja się z wami żegnam, także ym, zostawcie suba, bomba nie wybuchła. A ja się już z wami żegnam, także cześć, na razie i, i no co, pa!